I yo, what's up, z tej strony MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i witam was ta też oto piękna reklama. E, tak czy inaczej, witam w kolejnej tier liście, w tym przypadku prosto z Call of Duty Multiplayer, tak jest, w tym przypadku będziemy robili tier listę e, pięcioocenową, czyli S, God Tier, Great, Great Tier, E, A Tier, B, Spoko Tier, C, Mech, no i D, Trash, śmietnik i w tym przypadku, no na razie te wszystkie Call of Duty są na razie w śmietniku, chwilowo oczywiście. No i też mamy mm, jakby tutaj zakładkę o nazwie Never Played, czyli nigdy nie, gra, nie grałem w te kody i w tym przypadku oczywiście bierzemy pod uwagę multiplayer i kategoryzujemy powiedzmy w ocenie od pięciu do jednego, czyli trash to jeden, a god, czyli dosłownie bóstwo to pięć. E, także e, ostatnio robiliśmy, znaczy ostatnio, no wcześniej robiliśmy tę listę z kampanii dwudziestego ósmego czerwca, czyli trochę, no niedawno można powiedzieć, miesiąc temu. No nawet mniej, nie? <laughs> Nawet mniej, nie, nie wiem kiedy, kiedy wy ten to widzicie, ja to nagrywam jedenastego lipca, więc jakby mogę to wrzucić szybciej, mogę to wrzucić później. E, no, wiele tych list już robiliśmy, robiliśmy na temat głównie zombies, e, perki, nie perki, jakby oceniliśmy Call of Duty z perspektywy zombie i tak dalej, co nie? E, z kampanii, w sumie jak sobie wejdziemy na mój kanał i sobie wpiszemy tier listy, to będziemy mieli sporo właśnie tych tier list i jeszcze zamierzam trochę zrobić zombies, chociażby z broni, z Wonder Weaponów ogólnie, ze wszystkich od W W do Cold War'a, bo nie licząc Vanguarda, co nie? Chyba. E, nie wiem. E, także, tak czy inaczej. Jak sobie spojrzymy na moje filmy, <laughs> to ostatnio cienko, jak wiadomo, e, wrzucam zwykle gameplaye, jakby tam, żeby czymś zająć, że tak powiem, e, kanał i tak dalej, więc no, jak, jak widać, wrzucając jakiś e, byle jaki, byle, gówno, byle jaki komentarz, byle jaki e, film, w którym występuje mój komentarz, od razu, boom. E, no tutaj mamy mniejsze wyniki, ale wcześniej, wcześniej gdy zacząłem takie wrzucać filmy z, z komentarzem, gdzie to był mój pierwszy poradnik, e, jakby z jak Vanguard wyszło Zombies, no gdzieś tutaj to było, nie pamiętam. Więc no, o Black Ops cztery ukończenie, jakby ja już to bardzo dawno to nagrałem, bo dopiero teraz wrzuciłem. E, tutaj mam właśnie kampanię, tier listę i tak dalej, więc jak widać e, tutaj jakby, <laughs> o, tutaj mamy Vanguard Zombies Easter Egg, Wunderwaffe, D G, e, za, za darmo, poradnik jak zrobić. I proszę bardzo, więc no, tutaj jakby, jakby to powiedzieć, ja, ja po prostu <laughs> widzę, co się dzieje, jakby tutaj jest, to jest oczywiste, że e, jakby widać, jak działa ten e, nasz piękny YouTube, e, a raczej jego system, więc e, no, dobra, jakby tutaj odbijając od tematu, bo ja zawsze się rozgaduję jak głupi, e, więc no, trochę mnie boli głowa szczerze, jak to teraz nagrywam, ale no, mniejsza, dzisiaj robimy multiplayer, czyli tak, mamy ile kodów? Mamy tyle kodów, <laughs> nie chcę się liczyć szczerze, e, mamy tyle i tyle kodów i w tym przypadku będziemy kategoryzować, e, no, które ma lepszy multi, nie? Według mnie. E, tutaj od razu powiem, tak jak powie-, powiedziałem z kampanią, czy Zombies, jakby wiadomo, Treyarch rządzi, Black Ops rządzi, rządzi, więc no, no co, lecimy. <laughs> Lecimy. Także no, dobra, to będę oczywiście losowo wybierał, wszystko wybieramy ze, ze śmietnika, może część zostanie w śmietniku, nie mam pojęcia. Lecimy, boom. Black Ops trzy. Black Ops trzy miał na-, naprawdę dobry multiplayer. Bardzo. Dzisiaj jak ludzie to pokazują, jak wygląda Progres właśnie na, na przykład specjalistów Vanguard, z czego to jest zaj-, zaj-, zajebiście zrobione w Vanguardzie, tutaj każdy to docenia, ale jak to wyglądało kiedyś, nie? W dwa tysiące piętnastym w Black Opsie trzy, gdzie mieliśmy ten gear złoty, nie? Który, e, musieliśmy grindować i w ogóle coś, coś pięknego, jakby tutaj kustomizacja i jakby trzyletni support do tej gry i sam core, e, pierwszy raz powiedzmy te jetpacki mamy i tak dalej, no mniej więc Advanced Warfare była to jakby tutaj to wiecie, e, trash, co nie? O, w ogóle, a propos Infinite Warfare, kolejnego, jakby kolejnej gry jetpackowej, teraz w sumie leci, e, theme e, tej, tej oto, tego oto koda, bo tu mamy wszystkie themy w sumie, no jakby z multików. E, nieważne, piękne, piękne, piękne muzyczki, nie ma o czym mówić. E, no i co? Black Ops trzy na razie zostaje, myślę, że spoko, nie, nie jest, nie jest to bóstwo. Multiplayer był bardzo dobry, ja miałem świetny fun. Dla mnie to mógł być tutaj, nie? Ale no, nie będę szczery, co nie? A więc to ja się bawiłem świetnie, oczywiście wiadomo. Chodzi o to, że ja tutaj dosłownie osiemdziesiąt procent czasu grałem zombies, co nie? Nie, nie ma o czym mówić, nie ma, nie ma jakby tutaj o czym gadać. Zombies the best ever. E, już robiłem, e, tier listę względem zombies, teraz robimy, czyli nie wklu-, nie wkluczamy tu żadnej kampanii, nie wkluczamy tu żadnych zombiaków, tylko wkluczamy czysty multiplayer i tak to jest mój solidny experience. Także no, lecimy z kolejnym, losowo oczywiście, boom. Call of Duty W W dwa. Uj, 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 będzie trudno, będzie trudno. Czy miałem więcej fanów w multi, e, w W W dwa czy w Black Opsie trzy? Myślę, że w Black Opsie trzy, mimo że to jest komiczne, patrzcie na to, nie? E, W W dwa też miał zombie, co nie? No i multi, jak to kod, nie? Tyle, że w multi tutaj o wiele więcej przegrałem w W W dwa niż w Black Opsie trzy, a wciąż teraz jakbym miał w stanie włączyć W W dwa, a Black Opsa trzy, to bym wybrał Black Opsa trzy. Po, po prostu, nie? Bo Black Ops, w ogóle jetpacki, nie? Jakby to unikalne jest. Nie mówię, że W W dwa jest do-, złe, no bo W W dwa jest zajebiste. Ja tyle godzin tam spędziłem, dziesiąty prestiż biłem i w ogóle, nie? Do dzisiaj jak włączę grę, tam mam około setny prestiżowski i w ogóle też fajnie jakby włączyć grę i mieć ten level, a nie <laughs> co sezon się resetuje, co nie? Wiecie, o co chodzi, te, te uczucie, te, e, zbieractwo całe i tak dalej, supply dropsy, no coś pięknego. Oczywiście ta gra nawet miała wiele więcej takich plusów niż, niż sam Black Ops trzy, czyli chociażby supply drop system i tak dalej w ogóle, nie? Wszystko. E, więc no, tu oczywiście liczymy samo jak już multiplayer, więc nie mogę powiedzmy wdrążać opinii zombies w to. Więc kurde, no nie wiem, dla mnie one są tak naprawdę dla, na równi. Znaczy mówię, jakbym miał teraz zagrać, to chyba wolałbym Black Ops trzy, z czego Black Ops trzy jest o wiele starszy, nie? On ma siedem lat, a no W dwa z dwa tysiące siedemnastego, sto z dwa tysiące piętnastego, więc no, no, no. Tutaj, tutaj byłby nawet też, też fan. Szkoda, że w sumie nie dostała ta gra takiego update'u P S pięć i w ogóle, że możesz tam zwiększyć sobie pole widzenia i tak dalej, nie? Takie pierdoły. E, no to byłoby zajeb-, coś zajebistego, ale tak jak zawsze. W W dwa nie ma nic z tym złego, wszystkie tryby te boczne, które oni, które one, on, oni próbowali. Oczywiście tak, W W dwa było straszne, to jest oczywiście, oczywiście poprzednia gra Sledgehammer Games, czyli w tym przypadku teraz mam, mam Vanguard, <laughs> Vantar. E, więc no, e, więc no tutaj ta, ta gra, jak, jak zaczęła się premiera, była najgorsza z najgorszych, tak hejtowana i w ogóle, ale potem oni taki zajebisty overhaul zrobili, tak zajebiście to zmienili wszystko, że to tak zajebiście działa do dziś. E, są tam takie zajebiste mechaniki unikalne i w ogóle unikalne tryby, co to jest. No, bóstwo i mistrzostwo. Lecz no tutaj tylko powiedzmy kilka kodów moim zdaniem jest zasługuje na God tier. E, więc no, jeśli chodzi o multiki. E, więc no.
Lecimy dalej, boom! Call of Duty cztery Modern Warfare. O, to były czasy, gdy się jeszcze było małym, małym gówniarzem. Ja tę grę nie grałem na premierę, dobrze pamiętam. E, <laughs> no nie, nie, nie. Nie grałem tej gry na premiery. E, więc no, tutaj się dużo nie powiem o głównym roku. E, o głównym jakby roku. Ja zacząłem od Black Opsa jeden, tak szczerze mówiąc. Tak, no. Dobrze mówię? Tak, no. Black Opsa jeden, więc no. Więc no, jakby tutaj oczywiście powracałem do tych starych kodów, ale nie, uczestniczy-, nie uczestniczyłem jako, jako wiecie, ten pierwszy, pierwszy e, nowy gracz koda, więc tutaj się dużo nie wypowiem. Z tego co wiem, to jak czasem od czasu, gdy sobie włączałem na e, P S trzy Coda cztery, to się zajebiście grało, naprawdę. No, więc... To, to pamiętam też było takich sporo mod lobbies, wiecie, zmodowane lobby, było zajebiście, naprawdę. Jest fan, nie ma czemu, nie ma co mówić, feeling jest ciekawy, lecz teraz, teraz jakbyś włączył tą grę, no po, może poza P C-tem to jest ten, ten input lag, wiadomo, ten, to czuć tą starość, co nie? Ta, ta gra jest naprawdę stara, co nie? Ponad dekada, więc e, no nie ma o czym mówić. Lecimy dalej. Boom. Call of Duty Modern. <laughs> A, kurde, co to jest? Dobra, to zostawiamy tutaj. <laughs> To, to, to w ogóle to nie wiem być kod, nie? To, to powinien wystrzelić w orbitę, nie? Jakby dla mnie, nie? Dla mnie. Jakby ten kod dla mnie, jakby, <laughs> wiecie. I to mówi osoba, która ma bardzo dużo godzin w tej grze i ma dymaszek i w ogóle, nie? Naprawdę. <laughs> O Boże, jak ja się teraz modlę za M W dwa. Nie kupiłem i nie kupuję. Teraz beta ma być według plotek zaraz, w sensie za miesiąc dziewiętnastego ma być zamknięta. Czyli ci, co kupili grę, ja nie kupiłem. Po raz pierwszy ever. I ma być tam, wiadomo, trzy dni później otwarta. No jakoś w sierpniu, pod koniec dwudziesty, dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy, tam, tam będą te terminy. Powiedzmy pierwszy na PlayStation będzie oczywiście cztery pięć, potem w kolejnym tygodniu będzie znowu zamknięta na wszystkie platformy, ale potem będzie otwarta. No już plotki wszystko wiedzą. No w ogóle teraz a propos plotek to jest milion. W ogóle coś śmieszne, że teraz plotki wyszły o Black Opsie sześć. W sensie, wiecie, o kolejnej grze Treyarchu w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I też o tym, że no o Modern Warfare dwa milion plotek, znaczy plotek, no realnych rzeczy, które są w plikach w grze, chociażby klistrzyki. Jakie, jakie tam są w ogóle chore klistrzyki, nie? Nie wiem, czy widzieliście plotki, a raczej no jakby leaks, leaki, oficjalne informacje prosto, prosto z plików gry. E, jakby tutaj e, podobno Cod Mobile tam wrzucił te jakby, nie, nie wiem co się dzieje, ale tam podobno ktoś wrzucił e, jakby informacje na temat Modern Warfare dwa. Nie, więc nie, nie czaję, nie czaję, nie pytajcie mnie, znaczy widziałem zdjęcia, widziałem wszystko prawdziwe, oczywiście to natychmiastowo jest usuwane i no będzie, będzie crazy M W dwa, mam nadzieję, że będzie lepszy od tego trasza, a mam nadzieję, że będzie w sumie tutaj, nie, na S G O T tierze, lecz nie sądzę, <laughs> nie sądzę. Jakby już wiadomo, widzieliśmy gameplay kampanii, teraz niedługo ma być gameplay, w sumie w tym miesiącu ma być multiplayer, więc zobaczymy jak to będzie. Eee, jakby dla mnie to jakby taka, wiecie, to jest taka lamerska odpowiedź na to, ale lecz dla mnie Modern Warfare dwa, nie, dwa tysiące dwudziesty drugi wygląda jak Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, więc no. Ma być tam sporo zmian, więc zobaczymy. Jakby jeśli chodzi o killstreaki, to tam jest tyle nowych killstreaków, że to, to jest chore, nie, nie, naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy. Boom!
Black Ops jeden multiplayer. Nie ma o czym mówić, God Tier, Eleonara. Mistrzostwo, e, pierwsze w ogóle tam takie jakby, mój taki pierwszy chyba oficjalny grind, nie? Kurde, złoto, złoto, złoto na broniach. A, coś mistrzostwo, tyle wspomnień. Pomocy, dobra, boom. Black Ops dwa, mistrzostwo, teraz tak, co jest lepsze od, jeśli chodzi o multiplayer Black Ops dwa? Black Ops dwa czy Black Ops jeden? Nie ma o czym mówić, Black Ops dwa jest o wiele lepszy multiplayer, bo jest nowszy i w ogóle mapy ma najbardziej ikoniczne i tak dalej. No wiadomo, każdy kocha Black Ops dwa. Zawsze, zawsze jak mm, są... Zawsze, zawsze są jak to wiadomo, kontrowersyjne wypowiedzi, który jest kot najlepszy. Wiadomo, ktoś, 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 ktoś w komentarzach albo walnie tweeta, że Vanguard <laughs> dla beki tako. Ale nie chodzi o to. Chodzi o to, że zawsze są dwa kody, które się biją, właśnie to jest zawsze Black Ops dwa i Modern Warfare dwa. Te dwie dwójeczki, nie? Ale to jest właśnie dziwne. I dla mnie Modern Warfare dwa jest o wiele lepszym multikiem od yy, Koda cztery. Modern Warfare, jak najbardziej, jak najbardziej. Multi jest zajebiste. I tutaj jakby tutaj widać progres, nie? Więc nie ma co ocenić. O kurde, jaki team leci piękny. W W dwa. Para, tyle, tyle nostalgia od razu wspomnienia, nie? Kurde. <laughs> O, masakra. Co, co, ja bym, co ja bym dał, żeby wrócić do tych czasów, nie? Dobra, lecimy dalej. Boom. Multiplayer. O, znowu to samo, serio? What the fuck? Get the, get the fuck out. Ty już, wiesz, ty już należysz do śmietnika, należysz na zawsze, zostaniesz w nim i, i nie wyjdziesz z niego nigdy, okej? Dziękuję, do widzenia. Także no. Boom. Call of Duty Modern Warfare trzy. Okej. Dla mnie to jest najlepszy e, multik z Modern Warfare'ów, nie, nie wiem czemu, wiadomo, każdy powie to. Każdy mówi, że Modern Warfare dwa jest najlepsze, było najbardziej zbagowane na premierę w ogóle, oni tam nic nie robili przez pół roku, bo wiadomo, co się wtedy działo z Infinite Warf, e, War, War, Warfare, World, sorry, World i tak dalej, więc no. Więc no, każdy mówi, że tutaj, wiadomo, mają najwięcej fanów i w ogóle najwięcej znajomości yy, poznał. No po prostu nie ma co o czym mówić, tam każdy mecz wchodziłeś pod mapę i w ogóle takie jaja się działy, że tych wspomnień nikt, nikt nie zapomniał i tak się każdy tam bawił, także no jakby względem tego, tak. Tak, to jest najlepsze, jakby tam wszystko było popsute, tam nic nie było zmieniane, tam wszystko było tak zepsute, to, to jest chore, jakieś R P G, nie R P G, no, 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 nie ma o czym mówić, także no, jakby nie licząc tego, to to, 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 to jest gorsze, nie? Z tym jest lepszy, <laughs> jest lepszy. Jest taka, taka trudna opinia moim zdaniem Modern Warfare trzy Multik, a Modern Warfare dwa. O ile dobrze pamiętam, to w Modern Warfare trzy miałem więcej godzin w Multiku. No. Rzekłbym, że, miał, że miałem więcej. To miałem najmniej, więcej i najwięcej, no. Dziwne, nie? Wiadomo, każdy najwięcej. Tutaj ludzie mówią do dziś, że mają tam po cztery tysiące godzin i w ogóle ja pierdolę, jakie tego to jest God tier, nie? Ale dla mnie nie jest, dla mnie nie jest i jakby ja rozumiem tą opinię i zawsze jak ją widzę, to ją szanuję, bo po prostu jakby to jest, wiadomo, większość, nie? To też widać, nie? No, jak, załóżmy jak...
Jakbym naprawdę e, wcielił się w tego gracza, to bym jakby go w pełni rozumiał i myślę, żebym tutaj dał tego koda. Dobra, o czym ja pierdolę? Lecimy dalej, nie ma co się rozgadywać. Modern Warfare to Modern Warfare, e, boom. No serio? Get the fuck out! Ile razy ja to mam wybiorę, nie? Ja to wiecie, chcę losowo, nie, nie żeby po kolei, tylko losowo, więc przy okazji niech to, to, to wybieram, nie? Więc lecimy jeszcze raz, boom. E, Call of Duty World at War. Multi. No nie wiem, jakby tutaj każdy, wiadomo, boomer powie, e, że to jest w ogóle go S tier. Lecz dla mnie, no ja, ja nie wiem, ja zbytnio nie przegrałem, wiem, że to od, od Treyarch oczywiście, ja zbytnio dużo tam nie przegrałem, jak już to zombie głównie. Ever, tam, tam w sumie się narodziło zombies, więc tutaj o multi się dużo nie wypowiem. Wiadomo, że było bardzo dobre, ale no, no nie, nie wiem, gdzie, gdzie to w grę dać, serio. To jest dla mnie bardzo trudna decyzja. Na pewno nie było meh. Na pewno dla mnie nie jest S, czyli będzie albo w great, albo spoko. Teraz tak, załóżmy, jak, jak damy w, w great, to znaczy, że jest lepsze niż wszystkie Modern Warfare dla mnie wzięte. Znaczy wiadomo, lepsze niż to, a wiadomo, to jest gorsze, to jest jeszcze gorsze dla mnie i tak dalej, co nie? Wiadomo, wiadomo o co chodzi, o to chodzi w tym, w tej całej tier liście, więc e, dla mnie nie, dla mnie Modern Warfare na, na pewno jest lepsze. Więc World at War od razu idzie na niż, tier, tier niżej i za Modern Warfare trzy. E, czy dla, czy dla mnie byłoby lepsze Modern Warfare dwa? Też chyba nie. Czy World at War jest lepsze od e, Call of Duty cztery Modern Warfare? Chyba tak, chyba tutaj, tutaj już ta. Mimo że no tutaj, no te, te gry są obok siebie praktycznie, nie? Tutaj względem się jakby e, lat i tak dalej, co nie? Więc na, na, na luzie to może być tak, na razie na, na luzie może być tak dla mnie, e, więc no. Inaczej to by było, gdybym to oceniał względem kampanii, czy Zombiesa, to już oczywiście nagrałem, wrzuciłem, także e, polecam obczaić, jeżeli <laughs> kogoś obchodzi moja opinia. <laughs> Dobrze, lecimy dalej. Na razie niech będzie tak, boom. Vantar, okej, hmm, trudna decyzja, naprawdę, bo chodzi o to, że... Chodzi o to, że <laughs> e, ja w ogóle powinienem zrobić taki, nie wiem, godzinny film, o którym się wypowiadam, koniec, koniec Vanguard i jakby moje ogólne wszystkie opinie, nie? Na temat na przykład multi i zombie, albo całościowej gry, co nie? No bo w końcu minął rok już prawie, nie? Powinienem zrobić, powinienem zrobić jak najbardziej, e, bo tutaj jakby teraz mogę się rozgadywać na ten temat, lecz chodzi o to, że dla mnie Modern Warfare jest po prostu poza skalą, nie? Ona jest minus dziesięć, a nie na zero, nie? Jak masz skalę od, od, od jeden do dziesięciu, nie? Dla mnie to jest minus dziesięć, więc Vanguard to jest takie dwa na dziesięć, no może takie trzy na dziesięć, no, no cztery może max, nie? Jakby ja z Multim miałem sporo fanu i wiem, że tam wszystko jest zepsute, ja do dziś jak włączę grę, to narzekam, ja w ogóle nie grałem od drugiego sezonu, no, zagrałem w trzecim sezonie dwa mecze, w czwartym w ogóle, jakby w czwartym tylko trochę jakby zombies nowej, nowego Shinuma i tyle, nie? Więc jakby Vanguard ja sobie kompletnie opuściłem, jakby nawet jak pewnie wyjdzie piąta sezon, to tej gry nie włączę, dosłownie. <laughs> Więc no.
Może jak wyjdzie ostatnia nowa mapa w Zombies, jak zagram ją raz i Elonara, żegnaj Vanguard. Więc to, to jest taka cała historia. W grze mam około dwieście ponad godzin, dwieście coś, prawie trzysta chyba godzin w multi, więc jakby na premierę grałem jak szalony i w ogóle czerpałem ogromny fan z tej gry i tak dalej, jak to każdy zawsze na premierę, co nie? Lecz y, dal-, idąc dalej, po prostu to się robiło strasznie nudnawe i że jako map nowy, nie ma nowych praktycznie, jedna mapa nowa, jest jedna nowa mapa na sezon, z czego jest to remaster, remake z drzwiami e, pomocy, e, więc no jakby tutaj content jest straszny, jakby wszystko się czuje takie same. To jest takie, wiecie, to jest dla mnie, jak mówię to w sumie przed premierą i na premierę, dosłownie, jak była beta, że to jest takie lepsze Modern Warfare, takie grywalne, nie? Bo jakby ja Modern Warfare, jakby multika nie, nie jestem w stanie włączyć, nie? Z dwa tysiące dziewiętnastego. A to jak na ludzie, tak jak na ludzie jestem w stanie, więc myślę, że będzie na mech. Myślę, że nie, jak będzie na mech tierze e, i tyle. Jakby ja tu musiałbym bardziej w głębsze szczegóły podejść i tak dalej, e, o co chodzi z tym multikiem, bo multik jest fun. Jakby mówię to jakby, że jest fana, umieszczam w mech, co nie? Więc dlatego bym musiał się na ten temat wypowiedzieć. O, a propos Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście? Team? Team główny? Naprawdę miodzio. Ogólnie cały soundtrack kampanii, multika. Uh, kurde, mam nadzieję, że Modern Warfare dwa będzie miał tak, także tak mocny soundtrack, lecz wątpię, wątpię. Także no, tak to wygląda. Soundtrack jest tak mocny, Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, tak filmowy. Dobra, lecimy, już niewiele zostało, boom. Call of Duty Infinite Warfare, uhuhu. Okej, każdy był oczywiście po erze jetpacków, czyli po y, dwa tysiące czternastym, po Advanced Warfare, po dwa tysiące piętnastym Black Ops e, trzy, no i po dwa tysiące trzynastym, czyli Call of Duty Infinite Warfare. Każdy już był wypalony erą jetpacków w ogóle, nie? Ale to nie znaczy, że Infinite Warfare było złym, złe. Na pewno było taką gorszą wersją moim zdaniem ery jetpacków po Black Opsie trzy. Miało moim zdaniem takie gorsze systemy i tak dalej. E, system jakby specjalistów był ok, tam pozmieniany. Lecz pod koniec w ogóle też to jest takie zabawne, że pod koniec, e, tak? A, albo mi się zaraz miesza, albo, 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 albo mówię dobrze, lecz pod koniec roku Infinite War, Infinite Warfare zostały dodane Wonder Weapony do gry? Czy to było z Adv-, Advanced Warfare? Nie pamiętam szczerze, lecz no mapy były ok, jakby, nie wiem, nie wiem, dla mnie ten kod był taki neutralny, jakby nic nie mogę powiedzieć dobrego, o kurwa, jakie to jest zajebiste, czy coś złego, nie? Taki, eee, eee, taki, taki, o, taki, wiecie, na zachętę, nie? Bez spoko. Mogłoby być tutaj, nie? Na pewno jest lepsze od Vanguarda. Ale taki ostatni tutaj na, na, na spoko tierze, naprawdę. Jakby whatever dla mnie, nie? Whatever. Jakby, nie wiem, nie wiem, czułbym się lepiej, gdybym właśnie włączył tego i zagrał multi niż, niż to. Takie ee. Lecz no. <laughs> Lecimy dalej. Boom. Cold War. Cold War multi jest naprawdę dobre. Hu, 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 dobra, na pewno jest lepsze od W dwa, nie ma o czym mówić Black Ops, hehe, Eleonora. <laughs> Ja to, to same Black Opsy, nie? <laughs> Jakby obok siebie, nie? Jakby top jeden, top dwa, top trzy, top cztery. I teraz tak. Cold War, Cold War, czy Cold War jest lepszy od Black Opsa trzy?
Jakby wiadomo, Cold War takie, taki Black Ops jeden, nie? Powrót do korzeni, co nie? Ja już mówiłem to na wielu streamach i tak dalej, w wielu filmach w dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, że właśnie wow, Cold War wow, po prostu multi jest tak dobre. I killstreaki, system killstreaków jest niby taki hybrydowy i w ogóle każdy to trochę tam hejtował i do dziś są ludzie, ludzie dosyć taka duża porcja, moim zdaniem, społeczności, która to hejtuje i w ogóle. Lecz no, dla mnie to coś świetnego. Jeszcze gdyby tam taki zrobili same system zmontowania jakby specjalistów, tak jak to było w Black Ops cztery, to byłoby naprawdę dobre. Naprawdę. Bo ja wiem, czemu oni to zabrali, bo jakby Modern Warfare w ogóle, w ogóle nie miał systemu specjalistów, potem oni zrobili, że e, mamy te ulepszenia polowe i tak dalej, i że mamy tylko operatorów do wy-, wy-, wyboru i tak dalej, więc o, a propos, wilkomowa. Bam! Kurde, kozak team. No i za ten team, nie no, za ten team chyba musi iść na S tier, nie? Wiem, że trochę przesa-, przesadzam w ogóle, bo ta gra jeszcze świeża, można powiedzieć, jest, ma dwa lata, hehe. E, teraz jakby trwa koniec roku, roku do Black Opsa. Cold War ma jeszcze wyjść jedna broń ostatnia, teraz jak to nagrywam, e, czyli, e, ten taki, e, nie sierp? Sierp chyba? Tak, sierp śmierci. Bo tam jakiś inny sierp już jest w grze, nie? Coś takiego było na końcu głównego roku Colda, a tam w sensie sierp i młot był, a teraz będzie taki sierp śmie-, śmierci. Kosa, o. <laughs> Więc no. Dobra, tak to myślę na razie wygląda. Tak, na razie tak to będzie wyglądać, lecimy dalej. No, zgo-, zgo-, ja bym się zgodził ze sobą. <laughs> Nie wiem, czy wy się zgadza, zgadzacie, oczywiście dla każdego to może być kompletnie inaczej, żeby nie było, to jest moja osobista, e, opinia, więc no, nie ma o czym mówić. Boom. No i dobra, zostały powiedzmy tutaj ostatnie trzy najgorsze kody, znaczy trzy z gorszych, żeby nie było, trzy dla mnie z gorszych kodów, czyli mamy pierwszą, mamy e, Advanced Warfare. Ja osobiście bardzo mało przegrałem w Zombies, bardzo mało przegrałem w Advanced Warfare. Kampania to w ogóle szambo. Eee, no i, no i generalnie każdy siedział na Black Opsie, albo, albo, albo każdy w dwa tysiące czternastym wracał na Black Opsy, nie? Zombies i w ogóle nie Zombies, albo na Modern Warfare, nie? Taki, taki to był dziwny czas właśnie, że, że się czekało na tą grę od Treyarch i potem był taki ogromny hype. Chyba największy taki peak w, w, w C O D Zombies, nie? E, jakby ogólnie, w, nie w C O D Zombies, tylko, tylko ogólnie w Call of Duty Community, taki wiadomo, peak, że puch, na szczyt, nie? Wszyscy, yeah, Black Ops trzy, nie? Wyszedł. Więc no, tutaj nie, nie wiem, jak to się na ten temat wypowiedzieć. E, na pewno jest gorsze od Infinite Warfare, ale czy jest to na takim samym poziomie jak Vanguard? <laughs> W pewnym sensie, część mnie, nie? Wierzy, że jest gorsze od Vanguarda, nie? Takie, takie ciekawe. Wiecie, bo to jest gra Sledgehammer Games, patrzcie. Gra Sledgehammer Games, gra Sledgehammer Games i gra Sledgehammer Games. Czy Advanced Warfare jest lepsze, e, gorsze od y, Vanguarda? Chyba ta. <laughs> Chyba ta, widzicie? Vanguard nie jest tak zły. <laughs> Dla mnie, nie? Oczywiście, więc no. To coś pokazuje. Nie, nie, multi było taki nie z tej ziemi, yy, ale było jeszcze gorsze multi. I był to Ghost. Ghost. I czyli teraz pytanie, to jest proste, jakby nie ma czym mówić, że gdzie on tutaj jakby będzie, bo na pewno nie, zasłu-, nie zasługuje na nawet spoko tier, co znaczy, że zasługuje na sto procent na mech tier.
Ale czy idzie do śmietnika? To jest oto pytanie. Czy jest na tym samym poziomie, powiedzmy, e, co e, Modern Warfare? W sumie nie, wiecie, wiecie co zrobimy? E, nie, nie, nie ma tutaj o czym gadać. E, jak, jak to się robiło? Tutaj się chyba to robiło. E, add, add, e, add below. Tak, zrobimy tak. E, tutaj zrobimy taki jakby, nie wiem, zielony kolor Modern Warfare i zrobimy w sumie takie, o, przepraszam. Zrobimy tak. Przesuniemy tutaj. Ej, co ja zrobiłem? Nie. O, dobra, jest, naprawiłem. Zrobimy tak, bo to będzie się nam jebało. Mi się będzie to jebało. A w sumie tutaj, tutaj mogę napisać, nie? Mogę, okej. Dobra, to zrobimy tak. Zrobimy e, abominacja M W. O, dwa tysiące dwa K dziewiętnaście. O. I to będzie prawidłowe, ponieważ to będzie nam się... To jest tier poniżej, to, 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 nie, to nie jest kod. Jakby zapomnijcie o tym, naprawdę. Zapomnijcie. E, jakby nikomu o tym nie mówcie. Wyobraźcie sobie, że ten kod nie istnieje, okej? Dziękuję, do widzenia. <laughs> Więc no, dziękuję za mój TED Talk, że tak powiem. I... O panie, o panie Vanguard ci pa, ale nawet ma spoko. Pa. Tylko boli mi to, że oni co... Yy, co... No bo wiecie, Cold War miał jakby co sezon miał tą samą muzę, tylko miał theme inny, jakby tutaj menu. A Vanguard miał tylko na premierę tą muzę, z czego ja bardzo lubiłem tą muzę i w ogóle. I fajnie się słuchało. A teraz jak jakaś, jakaś muza sezon, sezonowa jest y, Vanguardowska, to jest taka mech moim zdaniem. E, jakby nawet jeśli chodzi o sezon czwarty, czwarty, to nawet nie wiem, jaka tam jest muza, więc no. Nie mam pojęcia, co tam, co tam jest grane, więc no, sorry. Nie wypowiem się zbytnio, ale ta muzyka jest spoko, a propos, nie? Muzy. <laughs> Dobra, e, wracając. Czy Cod Ghost jest tak słaby, że zasługuje na ten tier, czy jest jednak śmietnikiem? Nie mam pojęcia. <laughs> e, na pewno jest lepszy, gorszy od Vanguarda, czy, czy Advanced Warfare jest lepszy od Ghosta, bo Ghost jest z dwa tysiące trzynasty, nie? To był w ogóle pierwszy kod genera-, no jakby wiadomo, cross-gen, nie? Że na P W, na P S trzy, już na P S cztery wchodziliśmy terytoria, co nie? A więc no, chyba jest gorszy te systemy i w ogóle wszystko, to, to, to jakby to jest taki kod, tylko wyjęli z niego duszę, nie? Ducha z niego wyjęli, Ghosta, nie? <laughs> Więc no, dla mnie to jest mech, jakby on by mógł być nawet tutaj. Więc no, tak to wygląda, myślę. Więc no, boom, lecimy, Black Ops cztery, ostatni, ostatni kod, jaki nam został, jeśli chodzi o multi, multiplayer. E, więc no. Hu, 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 specjaliści, klistrzyki, nowe tryby, kurde, ja. Powrót powiedzmy po Black Opsie trzy do e, Boots on the Ground, jak to było marketingowane, co nie? Czyli e, jakby nogi na ziemi. E, no coś, coś świetnego powiedziałbym. E, czy jest lepsze od Infinite Warfare? Jak najbardziej boom Elonara. Czy jest lepsze od tych star staroci? Jak najbardziej boom Elonara. E, myślę, że król B-tier. Myślę, że król B-tier. O...
Listing every historical inaccuracy in Call of
Nie, nie, muzyka się skończyła, nie. A tutaj mamy, mamy jakieś? Mamy jakieś, okej. To puścimy tutaj jakieś te. O, mam, bo to się skończyło już. <laughs> Param, pam, pam, pam. Dobra, także no, Black Ops cztery myślę, że król B-tierów.
No. Jak widać, pięć Black Opsów, pięć Black Opsów praktycznie po kolei. E, jedyny, jedyny Black Ops, który, który jest poniżej, bo przebija W W dwa. Tak jest. W W dwa multi moim zdaniem chyba jest lepsze. Jest bardzo blisko, nie? Mógłbyś, mógłby być nawet na tym tierze, co nie? Eee, więc no. Jakby tutaj to jest właśnie też dziwne, bo to jest dla mnie... Nie wiem, bo chodzi o to, że jak... O, bo mieliśmy filmy na temat kampanii, oceniamy względem kampanii, mieliśmy film na temat, gdzie oceniamy e, względem zombies, co nie? I względem multika teraz, co nie? Chodzi o to, że wszystkie kody miały kampanię właśnie poza jednym i tylko ten Black Ops nie miał e, kampanii, dlatego pamiętam, było na samym dole, jak robiliśmy film e, na temat kampanii. I tyle, że tutaj teraz tak, tak jakby mamy dwa experience'y multiplayera, czyli mamy zwykły multiplayer oraz multiplayer Blackout. Jak ja bym miał oceniać Blackout, nie? Żeby nie było, bo nie będę robił oddzielnego, e, oddzielnej listy, zrobimy Call of Duty, e, który jest lepszy Battle Royale, no bo są tylko dwa, nie? No to wiadomo, że jakby tutaj każdy powie dzisiaj Warzone, co nie? Ale wiadomo, dla takich oldschoolowców to każdy powie Blackout, co nie? E, więc no. Więc no, ja, dla mnie, gdybym liczył Blackouta, to nie ma o czym mówić. To nie ma, to nawet, on jest, on jest, ja bym zrobił oddzielny tier Blackout, nie? I, i tyle, nie? Tylko jakby, bo oceniam multi, nie? Żeby nie było. Czyli, czyli doświadczenie e, w sieci, co nie? Więc no. Więc no, ale jeżeli oceniamy główny multiplayer, co nie? Czyli multiplayer, multiplayer, <laughs> gdzie mamy mapy, specjalisty i tak dalej, e, dominację, niedominację, team deathmatche, to myślę, że to jest dobry spot. To jest dobry spot. Tutaj albo tutaj. Hmm. No, tak o, tak o. Świetnie wygląda. Czyli nie ma śmietnikowych e, kodów, jakby tutaj poza, poza oczywiście abominacją M K dwa, Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. <laughs> Także no, moim zdaniem to jest ostatni taki film z ważniejszych, który chciałem zrobić, czyli mieliśmy kampanię e, Tara Multi, wcześniej Zombie, e, więc no, więc tak to wygląda. To jest, to jest moja oficjalna lista, które, którego koda e, multiplayer bardziej lub, lubię, jakby z perspektywy multiplayer, wiadomo, bo to już dlatego w sumie to robiłem, nie? Dlatego to robiłem w taki sposób, czyli, czyli rozdzieliłem e, każdy poszczególny tryb na trzy części, co nie? Jak to zwykle mamy te trzy trio. Więc no, to był tyle, dzięki. Daj znać w sumie, jaka jest twoja opinia, jakie są chociażby twoje, nie wiem, twój ulubiony kod albo top pięć. Dla mnie, u mnie to tak wygląda, że jest Black Ops dwa, Black Ops jeden, Cold War, e, Black Ops trzy, no i top pięć jest właśnie e, W W dwa, gdzie już jakby ucina się i boom, jest, jest na top sześć e, Black Ops cztery, także tak to wygląda. Dzięki za oglądanie, jak to zwykle, zostaw łapkę w górę, jeżeli dotrwałeś do końca i co, do usłyszenia w kolejnych filmach. Tego typu filmy są naprawdę fun to make, ponieważ e, no po prostu mogę sporo sobie pogadać o, o mnie i o moich wspomnieniach, więc no, <laughs> dzięki, dzięki. E, daj znać, także na, na razie, Makler out.